Spodziewamy się najgorszego.
Panicky phone call. This guy's freaking out over the phone.
Dzwonił spanikowany facet.
He said he went outside to go to do something in his garden, and he saw a big black snake, huge thing, he said, go into his shed.
Zobaczył w ogrodzie wielkiego czarnego węża, który wpełzał do szopy. To może być mamba czarna.
It sounds like a black mamba.
Kazaliśmy mu się do niej nie zbliżać.
We told him don't go near it. All right.
To pan dzwonił w sprawie mamby czarnej? Tak, jest w szopie.
Okay.
Jest duża?
So how big is this thing? Big one.
Całkiem spora.
Have you had one before here or anything?
Miał pan już u siebie mambę? Nie.
And how do you know it's a black mamba?
To skąd pan wie, że to ona?
Are you able to identify it?
Mój znajomy jest specjalistą od węży.
Oh, okay, cool.
Are you all right?
Oh, and you got dogs?
<laughs> No worries. Hello, doggies.
Hiya.
Keep your
Hello.
Proszę zamknąć psy.
doggies away.
Bless you.
Right here in the corner.
In the corner
And that, right.
Siedzi w narożniku.
down there.
All right, okay. Maybe just get your doggies out of the way.
Proszę zabrać psy.
Yeah.
Just in case. Don't go in there yet, see?
Nie wchodź jeszcze.
The
Yeah, just get them out of the way.
Hi, guys.
head alone is about that size.
Yeah.
Yeah.
Chcą nam pomóc.
They're going to want to help us and we don't really want help.
Yeah, just in case.
Nie chciałbym, żeby któryś został ukąszony.
I hate for them to get bitten, so that'll be the end of them.
Co się wydarzyło?
Right, let's just...
So who discovered it? What happened?
I actually usually catch all their snakes, but when I saw the size of it, I got it's in a corner and it's underneath all that stuff there in the corner.
Zazwyczaj to ja łapię ich węże, ale kiedy zobaczyłem, jaki jest duży, spasowałem.
I saw it then now, so it is still there.
Jest pod tymi wszystkimi rzeczami w rogu.
Oh, it's still there, okay.
Będę obserwował tę dziurę.
I'm just going to watch it because there's a hole here.
Ready?
Yeah, okay, yeah, if you just want to watch just in case, but shout if it starts to do anything.
Proszę krzyczeć, gdyby się ruszył.
Yeah, shout straight away. <laughs> Cool.
Okay, right, big snake in a small room. Let's be super careful, guys.
Duży wąż w małym pomieszczeniu.
Just let us go in first, just in case, right?
Watch everyone's feet as well.
Mamba czarna na otwartej przestrzeni to bardzo niebezpieczny wąż.
The black mamba out in the open is bad enough, very dangerous snake.
W zamkniętym pomieszczeniu to przepis na katastrofę.
A black mamba that size in a confined space is asking for trouble. All right, let's have a look here.
Jest w samym rogu.
He's in the corner, directly in the corner.
Right, okay.
Yeah.
Będziesz potrzebował latarki.
Let's have a look here.
There's still a few bits. You'll need the torch. Have a quick look with the torch.
Yeah, there's quite a bit of stuff there, though, unfortunately. Right, it's probably amongst that lot.
Mnóstwo rzeczy zapewne jest gdzieś pośród nich. Sprawdź tę stronę.
Let's just check here. Check this side.
Pełno dziur.
God, there's loads of holes.
Can't see it. I see a lot of rat bedding though. Rat and mice droppings behind it.
Nie widzę go. Widzę za to dużo szczurzych gniazd, odchodów gryzoni, dlatego
Loads of it, so that's why he's hanging around.
He said he literally just saw it though, didn't he?
trzyma się w pobliżu.
Yeah, no.
It's there.
Podobno dopiero co go widział.
No, that's fine.
Yeah.
No, that's fine.
You say it's in the corner, I'm just trying to...
Wciąż tu jest.
Look, this
Directly down in the corner.
Mówił pan, że jest w narożniku.
Directly in the corner, you'll see his head.
really?
All right, hold on.
Zobaczy pan jego głowę.
We can't at the moment.
On the top.
Na górze. W tym rogu, gdzie są rury.
Yeah, down in the back corner where the pipes are. There, yeah.
Right, okay, hold on one sec. Let me just move.
Moment, przesunę to.
Should we use our gloves?
No, it's fine. Just move this stuff out of the way.
Mamy założyć rękawice?
Oh!
Where?
Yeah.
Gdzie?
Where?
To pudełko.
He is, this box here, right behind it.
Za nim.
Is that him or is that a rat? That's a rat.
Czy to wąż czy szczur?
No, I just saw a rat's head move.
Widziałam głowę szczura.
I thought it was the snake.
Okay, so there's rats in there as well.
Odsuńmy to.
I saw the droppings, it's everywhere.
Założę się, że szczur jest przerażony.
Let's move that out of the way.
God, but that rat's terrified. <laughs>
Mamba szuka tu zdobyczy, wyczuwa gryzonie. Wąż zbiera cząsteczki zapachu językiem. Następnie przenosi je do specjalnego narządu u góry pyska, gdzie są zamieniane w wiadomość dla mózgu. Gad wie, co wyczuł i z jakiego kierunku nadchodzi zapach.
Where are you, snake?
Oh, there's the rat. See him there?
Tam jest szczur, widzę jego ogon.
There's the rat. Your tail. Oh, yeah. There he is. There he is.
There it is.
Oh, hello.
Oh, there it goes. Oh. <laughs>
<laughs> Oh, You go.
<laughs> You can see the rat is panicking. He knows that there's a black mamba around.
Gryzoń czuje, że w pobliżu jest mamba czarna. Teraz musimy znaleźć samego gada.
Someone the guy out there keeping an eye.
Czy ktoś go obserwuje?
Let's just move that rat out of the way.
Tak, powinniśmy już byli go zobaczyć.
I thought we'd have seen it by now.
Behind that cabinet.
Za szafką.
Yeah, I have checked behind there already.
That's empty.
Już tam patrzyłem.
Behind there's empty.
So you saw it down there, didn't you?
Widział go pan tutaj?
He originally was sitting on this plank behind the cabinet, and then he went slowly down, and then I saw it 10 minutes before he got there in the
Był na belce za szafką, a potem powoli się przemieścił. 10 minut
Yeah.
corner.
przed waszym przyjazdem był w narożniku.
Let's just have another good look.
To niesamowite, że tak duży
Amazing that such a big snake can just go missing.
No hole in the back of this.
wąż może po prostu zniknąć.
No, there's no hole. It could be in the cardboard box on the top.
Nie ma tu żadnej dziury?
I'll check.
Yeah, we'll have a look in there.
Może być w kartonach na górze.
Head bolting out.
There's a hole in it.
Zajrzymy tam. Tu jest dziura.
Feels quite heavy. What's in this thing?
Ciężkie.
I'm not sure.
To może być wąż.
Well, maybe a snake, so be careful.
Yeah, it could be a snake.
Mam nadzieję, pudełko jest pogryzione przez szczury.
Hopefully. All right.
Oh, okay.
It's been chewed by rats, you can see.
And rat droppings.
You ready?
I'm ready.
Szczurze odchody. Gotowa?
Just hold on there.
Tak.
Yeah, that's right. Just have a little look.
Zajrzę do środka.
I don't like you here.
Nie rób tego gołymi rękami.
Oh, jeez.
Jest tam.
It's there.
Yeah, pass me the
Nice.
It's in the box.
torch.
Okay.
Zróbmy to na zewnątrz.
Let's do this outside.
Wąż w pudełku.
Let's keep the snake in the box.
Teraz mogę go złapać.
Snake in a box. <laughs> Okay, it's in there right now. I can deal with it now. We know where it is. I see a black mamba and I just drop it.
Zobaczyłem mambę czarną i upuściłem pudełko.
I'm like, whoa, that's too close for my liking. And take a step back from it and quickly close the box.
Była odrobinę za blisko, jak na mój gust.
Dealing with it in a confined space like that might not be the best option, so we decided to do it outside where we've got more space.
Postanowiliśmy wyjść na zewnątrz. Wadą tego rozwiązania jest zbyt szybkie otwarcie pudełka.
The downside of that is if you open the box too quickly, as soon as that black mamba sees daylight, it's going to bolt for it.
Kiedy tylko mamba zobaczy światło słoneczne, ucieknie.
And the fastest snake in the world, you better be flipping fast to get hold of him quick, or he can easily come flying back at you, hit you in the chest, the face, and then you are finished.
To najszybszy wąż świata. Trudno będzie go złapać. Może wyskoczyć i ukąsić cię, a to oznacza koniec.
We know he's in that bit, so lift that one next.
Wiemy, że jest w tej części.
Ready?
If he sees daylight, it's going to bolt.
Kiedy zobaczy światło, wyskoczy.
So what I'm going to try and do is a case, you keep there.
Yeah, I'm here.
I'm going to lift.
Shall I lift this here?
Mam to podnieść?
I lift this right now.
Zaczekaj.
Don't like your fingers. I could do it
I know.
Nie zbliżaj tam palców.
with tongs.
Jesteś głupi.
Okay, wait. Right, there he is.
Weź chwytak.
Get your tongue, just there.
His head's here. His head's right by me here.
If he sees daylight, he's going to go.
Jego głowa jest przy mnie.
Guys, if I say get out of the way, just get out of the way.
Jeśli zobaczy światło, ucieknie. Jeśli powiem, żebyście się odsunęli, zróbcie to.
Watch out.
Uważajcie.
Got one, two, James, move out of the way.
Mam go.
Hang on, I'm not really good.
Two.
He's really hold it.
Nie jestem gotowa.
I've got it. I've got it.
Strasznie się wije.
He's manoeuvring so much.
Mam go.
Stay, just stay safe. It's all right, I'm not going to hurt you. Let him try and get it from that way.
I'm twisted a bit.
Okropnie się rusza.
Let him come back. Let him come back.
Mm-hmm.
Wait. Don't let go.
Nie ruszaj się, nie zrobię ci krzywdy.
Very, very careful.
Daj mu się cofnąć.
He's in the grass.
Nie puszczaj. Jest na trawie, a mój chwytak się zacina.
No. Just there we are. Wait.
Nie czuję się z tym dobrze.
Watch yourself, please.
Got it upside down, but that doesn't matter.
Uważaj na siebie, proszę.
Okay, sorry, Snakey.
Mam go do góry nogami. Złapię odrobinę wyżej.
Snagged in the grass there.
Utknął w trawie.
You're all right.
Let's just grab it properly.
Daj mi go dobrze złapać.
Gently, gently. Go. Okay, cool.
Delikatnie.
Right, I'm letting go.
<laughs> I didn't want it escaping because they're so fast.
Puszczam. Nie chciałem, żeby uciekł, bo to najszybszy i jeden z najbardziej zabójczych węży świata.
It's one of the fastest snake in the world, and one of the most feared and one of the most deadliest. It actually got too close for my liking to my cameraman, James, and I told him to get out of the way.
Był blisko kamerzysty Jamesa.
Remember, he's looking through a lens, a viewfinder.
Kazałem mu się odsunąć. James patrzył przez obiektyw, więc nie widział, co się dzieje wokół jego nóg.
He can't see what's going on around his legs, but he escaped a bite from this deadly snake without a second to spare.
W ostatniej chwili uniknął ukąszenia.
It's not a particularly big one, it's a small one. It's probably a year old.
Ten osobnik nie jest szczególnie duży, ma około roku.
It would have been last year's babies. They grow very, very fast, up to 2 meters in the first year.
W tym okresie mamby rosną szybko, osiągając do 2 metrów.
But this is a typical size for a year-old one. Just because it's a small black mamba, it's not 12 foot long.
To typowy rozmiar.
It is just as dangerous as a big black mamba. That thing can easily kill up to about 20 people.
To, że wąż jest mały, nie oznacza, że nie jest zabójczy.
We got here just in the nick of time.
Może z łatwością zabić nawet do 20 osób.
Lucky now, right?
That rat was lucky as well.
Przyjechaliśmy w samą porę.
<laughs>
Yeah, that rat. <laughs> Yeah, as long as the rat got away.
Mieliśmy szczęście. Szczur też.
Just in the nick of time. Mamba's obviously hunting it.
Uciekł w ostatniej chwili.
Right, bit of concentration for a minute.
Mamba polowała na niego.
Just because I'm holding it behind the head doesn't mean it's safe, right?
Muszę się teraz skupić. Nie jest jeszcze bezpiecznie. Zawsze denerwuję się, kiedy pakuję mambę czarną do worka.
I need to get this into a bag.
To najniebezpieczniejszy moment.
It's only a small one.
Ten wąż jest mały, ale bardzo groźny.
Just as dangerous.
Really deadly.
Right, just for a second, pull that over.
I'm just so glad that it's gone.
Cieszę się, że już jej nie ma.
It's nearly gone. <laughs>
We're still not safe yet, though.
Już prawie. My jeszcze nie jesteśmy bezpieczni.
Here you go. Hold it and tape it up.
Owiniesz worek taśmą?
Cool. One more should do. Okay, done.
Gotowe?
Right, move out the way. Let's let go of that. 1, 2, 3. Would have been last year's babies.
Ten osobnik urodził się 12 miesięcy temu.
They grow very, very fast. Over 6 feet in the first year.
Mamby osiągają ponad 180 cm w pierwszym roku. Niezła akcja.
In.
Jedźmy.
Pop that one on there.